Wystawa nosi tytuł Męska rzecz. Jest to wystawa o męskich rzeczach ukazanych z kobiecej perspektywy, o wszystkim tym, co nam wydaje się związane z mężczyznami. Od ojców, dziadków, braci, mężów, pracowników, także dosłownie wszystkich. To dotyczy osób również spoza Chrzanowa. Są tutaj panowie z Krakowa, generalnie z całej Polski, z całego świata, natomiast tych Chrzanowian rzeczywiście sporo tutaj eksponatów dotyczy.
Z jakich lat te eksponaty wszystkie możemy tutaj obejrzeć dzisiaj i w kolejnych dniach?
Są to eksponaty z przełomu XIX, XX wieku, ale są też rzeczy z lat 70., 60., nawet i 80. Wśród tych eksponatów możemy znaleźć generalnie wszystko. Są to elementy związane z pracą mężczyzn, elementy związane z wojskowością, z kosmetykami, z garderobą, z biżuterią. Są też obrazy, motocykle. Także jest też trochę sportu, także naprawdę zakres różnorodności tych eksponatów jest bardzo, bardzo duży.
Najciekawszy eksponat według Pani?
Według mnie są to dwa motocykle, Sokół 125, motocykl SHL, fonograf, czyli taki malutki przenośny gramofon i oczywiście garnitury frakowe.
Skąd wziął się w ogóle pomysł na taką akurat wystawę?
Pomysł na taką wystawę wydawał się nam oczywisty po tym, jak stworzyłyśmy wystawę o kobietach pod tytułem Jasny, niedokończony portret twój, więc stwierdziłyśmy, że siłą rzeczy musimy taką wystawę stworzyć, a że miałyśmy do tego dosyć sporo materiałów, to udało się to zrealizować.
No właśnie, czy wszystkie eksponaty pochodzą ze zbiorów naszego Chrzanowskiego Muzeum, czy część była wypożyczona od kogoś?
Spora część eksponatów jest wypożyczona. Są to eksponaty pochodzące z Muzeum Zamek w Oświęcimiu, Muzeum Techniki i Inżynierii Miejskiej w Krakowie oraz Muzeum Krakowa.
Wystawa Męska rzecz robiona na podobnym schemacie jak wystawa kobieca, czyli wystawa, która była w ubiegłym roku, natomiast nieco się różni, bo w wypadku mężczyzn mamy wiele przedmiotów, które należały do samych chrzanowian i które tutaj Państwu Wyłuskałyśmy i tutaj je prezentujemy. Pojawiają się znane chrzanowianom nazwiska, takie jak Zdzisław Krawczyński. Mamy jego dyplom doktorski, był doktorem filozofii. Mamy dyplom przynależności do Ochotniczej Straży Pożarnej burmistrza Chrzanowa Bytomskiego. Mamy dyplom należenia do Towarzystwa Gimnastycznego Sokół przez jednego z powstańców styczniowych, Antoniego Andrysika, więc są to przedmioty wyjątkowe do już konkretnych osób, konkretnych chrzanowian, mieszkańców naszego miasta należące. Stąd też radość nasza tym większa, że mogłyśmy je tutaj Państwu zaprezentować w takim właśnie otoczeniu przedmiotów z szeroko pojętego świata również, ale te przedmioty do chrzanowian należące, na nie warto zwrócić szczególną uwagę. Na wystawę zapraszamy do 31 stycznia. W godzinach pracy muzeum, czyli między 8 a 14:30 oraz w drugą i czwartą niedzielę miesiąca.